Dzisiaj w Literackim Zoomie o książce, bez której nie byłoby Czasu Apokalipsy, Full Metal Jacket i wielu innych filmów wojennych, nie tylko o wojnie w Wietnamie. Zapraszam. Cześć! Miło mi, że jesteście z nami na kanale książkowym w cyklu Literacki Zoom. Ja mam na imię Gabriel i dzisiaj opowiem Wam o książce Depesze Michaela Herra. I w pierwszej chwili możecie zadać sobie takie pytanie, po co właściwie mówić o książce, która ma już kilka lat, zarówno w tej wersji polskiej, jak i w wersji anglojęzycznej. I ja na to pytanie odpowiem w sumie myślę, że tak na dwa razy. Pierwsza sprawa jest taka, że mamy w tym momencie taki kult nowości na rynku literackim i przez ten kult nowości czasami pewne bardzo takie wartościowe i dobre tytuły zostają przygniecione przez te kolejne nowe książki, którymi nas wydawcy zarzucają. I ze względów ekonomicznych ja to oczywiście rozumiem, jakby wszystkim wydawcom zależy na tym, żeby sprzedać nową propozycję, którą mają dla czytelników, ale z drugiej strony, z takiej strony jakby czytelnika, który jakby bardzo lubi sięgać do przeszłości, jeżeli chodzi o literaturę, jest mi trochę smutno, mając na względzie jakby te wszystkie tytuły, które przez ten pęd właśnie do promowania i do recenzowania nowości zostają przygniecione, zostają trochę zapomniane. Druga sprawa jest taka, że Depesze Michaela Herra to jest po prostu książka z wielu względów ważna. I to nie tylko z tego powodu, że Depesze to jest tytuł, który zapoczątkował albo bardziej dał szansę narodzić się czasowi apokalipsy, na przykład Francisa Forda Coppoli albo Full Metal Jacket Stanleya Kubricka. To jest przede wszystkim książka, która jakby pokazuje piekło wojny od takiej bardzo bezpośredniej strony i robi to jednocześnie takim narkotycznym, transowym stylem. A ten transowy i narkotyczny styl Herra wynika przede wszystkim z tego, że Depesze to jest taka książka, która została napisana w nurcie nazywanym nowym dziennikarstwem, a dokładnie w takim podgatunku, który nazywa się gonzo. I to gonzo charakteryzuje się tym, że jest bardzo subiektywne. Jeżeli czytaliście na przykład Charlie'ego Lee Duffa sekcję z Detroit, sekcję zwłok Ameryki, bądź Shit Show tego samego autora, albo Czerwony Rynek Scotta Carneya, to mniej więcej wiecie, o co chodzi. Tutaj w Depeszach Herr jest postacią nawet bardziej obecną niż jego bohaterowie, niż żołnierze, o których opowiada. Więc ten subiektywizm, ta jego świadomość, jego perspektywa jest tutaj pierwszoplanowa i to jest coś, co w pewnym sensie stoi w opozycji do takiego klasycznie rozumianego reportażu, bo w klasycznie rozumianym reportażu mamy sztywne trzymanie się faktów, taką powiedzmy żelazną rękę, która pilnuje tego, żeby autora nie było w tym za dużo. Natomiast Herr zupełnie z tego zrezygnował, wplótł w to taką narrację rodem z powieści. I z jednej strony moglibyśmy powiedzieć, że dlaczego powinniśmy mieszać w reportażu coś, co przynależy właśnie do literatury pięknej na przykład? Dlaczego mieszać taką typową narrację z suchą, z drugiej strony na przykład relacją z działań na przykład jakichś wojennych? Dlaczego wszystkie reportaże nie powinny na przykład wyglądać jak reportaże Wojciecha Tochmana? No i według mnie nie powinny wyglądać w taki sposób wszystkie reportaże. Oczywiście miejsce dla takich poważnych analiz, dla poważnych relacji z aren, na przykład różnych ludobójstw i tak dalej, są jak najbardziej potrzebne, szczególnie że trudno opowiedzieć o ludobójstwie z pierwszej perspektywy. Natomiast takie książki jak Depesze Michaela Herra pokazują nam tę rzeczywistość wojenną dzięki temu subiektywizmowi w zupełnie inny sposób i pozwalają nam tę rzeczywistość wojenną wręcz dotknąć. Są takie sceny, w trakcie których ja dosłownie miałem wrażenie, że przebywam wspólnie z autorem i z jego bohaterami gdzieś głęboko w dżungli Wietkongu i w każdej chwili mogę się liczyć z tym, że zostanę napadnięty właśnie przez wrogi oddział, który będzie chciał nas skrzywdzić, który będzie chciał nas torturować i tak dalej. Ta wilgoć, ten zapach tej dżungli naprawdę towarzyszy temu, co się dzieje na tych stronach. Zatem subiektywizm i ego autora są takimi nieodłącznymi częściami depeszy i towarzyszy temu styl. Styl, który jest właśnie narkotyczny, transowy, który właśnie bardzo dobrze przenosi nas do tego, co się w Wietnamie w trakcie wojny działo. To też oczywiście ma wiele wspólnego z tym, że duża część żołnierzy w Wietnamie chodziła pod wpływem LSD albo często paliła marihuanę. Picie dużych ilości alkoholu było na porządku dziennym i o tym sam Herr też bardzo dużo pisze ze swojej perspektywy, że on razem z tymi szeregowymi chodził pić, chodził palić trawę I że ten stan takiego otumanienia w trakcie tej wojny był czymś jak najbardziej naturalnym. Za tym wszystkim podąża doskonale, doskonale przekład na język polski Krzysztofa Majera i to jest coś, za co naprawdę trzeba tutaj tłumacza pochwalić, bo nawet czytelnik niezaznajomiony bardzo dobrze na przykład z kulturą amerykańską, a nawet też z wojną w Wietnamie jako tako, też jest się w stanie bez problemu odnaleźć w tym, o czym Herr tutaj pisze. Wszelkie różnego rodzaju mrugnięcia na przykład do bardziej ludności na przykład amerykańskiej, tutaj to tłumaczenie pozwala im wybrzmieć w taki sposób, że czytelnik absolutnie nie ma problemu z tym, żeby ten kontekst zrozumieć. Więc tłumaczenie jak najbardziej idzie za tym transowym, narkotycznym i fantastycznym stylem Herra. Sama książka jest podzielona na 6 części i patrząc na te części można byłoby powiedzieć, że brakuje jej trochę pewnego wspólnego kręgosłupa, że tutaj ta narracja bardziej powieściowa niż typowo reportażowa jest nie do końca narracją zwartą i Herr bardzo często przeskakuje między różnymi elementami swojej opowieści, nie trzyma się tylko jednej perspektywy czasowej na przykład, miesza wiele wątków i przez to ktoś mógłby powiedzieć, że ta książka właśnie nie ma takiego jednego wspólnego kręgosłupa i przez to się trochę gdzieś na jakimś poziomie rozchodzi. Ale wydaje mi się, że to jest to, co właśnie w tej narracji Herrowi chodziło i dzięki temu my jesteśmy w stanie jakby sympatyzować i poczuć lęki żołnierzy, którzy walczyli na froncie wojny w Wietnamie. Jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego oni na przykład bardziej chcieli ochraniać swoje przyrodzenia, niż martwili się o to, niż bardziej martwili się o to, że bomba oderwała im na przykład nogi albo w jakiś sposób ich uszkodziła. Jesteśmy w stanie jakby zrozumieć też tą chęć właśnie tego otumanienia się i tej ucieczki właśnie od tej sytuacji, która ma miejsce w Wietnamie. I jakby ta książka i ten styl i ten układ, który ona oferuje, jakby sprawiają, że my też jakby rozumiemy w pewnym sensie to, że zostaliśmy oszukani. Że zostaliśmy oszukani filmami wojennymi o II wojnie światowej, o chociażby później o wojnie w Wietnamie też w pewnym sensie, że w niektórych przypadkach te filmy wojenne pokazywały bycie na wojnie jako coś wzniosłego, jako szansę na zostanie bohaterem. I Herr absolutnie tutaj zaprzecza temu. Tu nie ma żadnego bohaterstwa i to bohaterstwo rozjeżdża się zupełnie w momencie, kiedy trafiali właśnie młodzi rekruci na front wojny w Wietnamie i byli konfrontowani z rzeczywistością, która tam na nich czekała. I to, jak dochodziło do pewnego przewartościowania i do tego, jak Autor sam zmienił swoją perspektywę patrzenia na życie i śmierć, bardzo dobrze oddaje pewien krótki cytat z końcówki książki. Moje życie i moja śmierć zmieszały się z życiem i śmiercią tamtych ludzi. Bez przerwy tańczyłem jak ocalały między jednym a drugim, sprawdzając, co mnie bardziej pociąga, chociaż nie pragnąłem ani jednego, ani drugiego. W którymś momencie było już tak fatalnie, że zacząłem myśleć o zabitych jako o tych, którym po prostu oszczędzono potwornego cierpienia. Według tego cytatu osobom, które zmarły w trakcie wojny w Wietnamie, oszczędzono cierpienia. I o jakie cierpienie dalsze może tutaj autorowi chodzić? Chodzi przede wszystkim o to, że ta wojna w Wietnamie i wojna w ogóle jako zdarzenie w życiu człowieka zostaje na zawsze. Nie ma tak, że wyjeżdżamy z terenu działań wojennych i tego już nie ma. Sam autor Michael Herr zapłacił za pobyt dwuletni w Wietnamie depresją i problemami z takim powrotem do życia. Walczył z tym przeszło 5 lat i z tego, co czytałem w różnych źródłach, praktycznie przez całe życie ta wojna w Wietnamie gdzieś za nim podążała. Więc wojna, nie tylko wojna w Wietnamie, to jest coś, co zostaje na zawsze i o tym mówi ta książka. Ona też mówi o bezsensie, o bezsensie wojny i ten układ, o którym mówiłem, ten układ, w którym Herr skacze bardzo płynnie między jednym planem czasowym a drugim, dokładnie ten bezsens potwierdza. Więc jest to książka, która naprawdę na każdym najmniejszym elemencie jest książką przemyślaną i która ma nas zostawić z poczuciem tego, że sami jako czytelnicy przeżyliśmy w jakimś sensie wojnę, żebyśmy wiedzieli, jakie zło z tym wszystkim się wiąże. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tego typu literaturą, takim reportażem, który jest z jednej strony subiektywny, ale ta subiektywność sprawia właśnie, że on jest jeszcze bardziej prawdziwy, to Depesze Michaela Herra są pozycją dla Was bardzo dobrą. Ja ją serdecznie polecam, bo to jest świetna książka i już klasyka gatunku nie tylko reportażu, ale literatury w ogóle. Dzięki i do zobaczenia.